Siemanko moi drodzy, chciałbym tutaj Was zaprosić do pięknego odcinka. Ten odcinek będzie bardzo smaczny.
Ten odcinek powstał dzięki wsparciu naszych patronów na platformie Patronite.
Będziemy testowali z trzech różnych marek. Cześć Marek.
Siema.
Tomasz dzisiaj jest z małą energią, taką mini.
Cześć.
Trochę rozłożyło tutaj kolegę. Przez co cię rozłożyło, opowiedz o tym.
Biegałem na golasa po polu.
Tak?
No.
Ach, służby porządkowe się tobą zajmą w takim razie. Będziemy jedli sobie z trzech różnych marek, sieciówek w sumie, e, cheeseburgera i frytki. W ciemno będziemy to zgadywać. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ja myślę, że zgadnę wszystko. Nie jadłem Max Premium Burgera, cheeseburgera tam ani frytek. Jadłem jakieś inne burgera, ale już nie pamiętam, bo to było na samym początku, jak do Polski wjechali. Wjechali do Polski. <laughs> Także zobaczymy, jak to będzie. I co? Przechodzimy do przygotowania i szamania.
Dobra, ja tutaj widzą, wam tutaj napiszę, żebyśmy wiedzieli, co jest gdzie.
No pewnie, pewnie.
A widzom i tak zrobię ikonki, logo będą przy odpowiednich talerzykach.
Aha, aha, jasne, jasne.
Wszystkie talerzyki podpisane. I teraz wam wykładam burgery. Już troszkę wystygły.
Nie szkodzi. Zgłodniałem.
No tutaj McDonald's dał i serwetki, i ketchup, najbogatsze opakowanie.
Ja... To o tym się na odcinku powie.
No, odcinek się kameruje. Dobra, mamy już wyłożone wszystko.
A więc moi kochani, przechodzimy do konsumpcji. Próbuję pierwszego. Hmm. Mam podejrzenia, ale jeszcze się nie wypowiem.
Są jeszcze, jeszcze troszeczkę ciepłe, czy już całkowicie wystygły?
Okej. Zimne. Mój, moje są chłodne, nie są jakieś bardzo zimne. To mój?
Tak?
Tomek znowu powie, że mu wyjadam z talerza. Proszę tu o wstawkę, jak Tomek się do mnie czepnął, że mu wyjadam z talerza chipsy. Tak, to.
Ten już zeżarł cały talerz, to już nie ma chipsów.
To ty taki jesz, ja po jednym biorę. Ej, tu nie ma chipsów.
No właśnie mówię, no.
To chyba będzie easy quest. Czy ja mogę już?
Możesz już?
Po środku. To jest środek, tak?
Tak?
Po środku mam Max Premium. Po prawej mam McDonald's. Po lewej mam Burger King. Moim zdaniem.
Dobra, dobra, zaczekaj teraz. Czekamy na Tomka.
Nie wiem, moim zdaniem po lewej Burger King, Środek McDonald's, prawo Max Burger.
No dobra, dla mnie najlepszy był po prawej.
I to mówiłeś, że jest y, McDonald's.
McDonald's. Kolejnym był środkowy, czyli Max Premium Burger według mnie. I tutaj Burger King. Taka kolejność. Pierwsze, drugie, trzecie.
Okej. A Tomek?
Po lewej najlepszy, a te dwa w sumie na równi, bo podobnie mi smakują.
Dobra, możecie zdjąć opaski.
Okej. No a ja wiadomo, Burger King trafiony, czyli ja mam hat-tricka.
Czyli rozpoznaliście wszystko.
Tak, hat-tricka trafiliśmy. Dobra, to może szybko frytki jeszcze.
Dobra, zasłońcie oczy, ja wam pomieszam jeszcze talerzyki.
Dobra, pomieszaj.
Tego, tego łatwiej jest, bo jest mniejszy niż Mac. Niż Mac.
Ale ma w ogóle specyficzny smak, nie?
Ten premium.
I jest jak gdyby taki kurwa bogatszy trochę.
Ale to, czyli, czyli lepiej oceniasz od Maka, tak?
Inaczej no po prostu. Ale w smaku podobnym moim zdaniem.
Okej, okej. Okej. Dobra, i wymieszam wam teraz też szybko.
Proszę o... Wydaje mi się, że z frytkami nie będzie tak łatwo, moi drodzy. Dobra, mam...
Już możecie.
Tak?
Tak, trzy, trzy przed sobą.
Tak mam?
Tak samo ustawione?
No. Tak.
<laughs> mm, dobra. Mmm, jakie specyficzne.
Zimne.
Mmm. Nie wiem. Dobra. McDonald's, prawa strona. Środek Max Premium Burger, a lewe Burger King. Tak bym strzelał.
Okej, a Tomek?
Ja bym strzelał po prawej McDonald's, po lewej Burger King, a środek to ten Max.
Możecie zdjąć. I teraz tutaj jak z daleka patrzyłem, to i Piotrek popełnił błąd, a Tomek zgadł wszystkie.
Dobra. Pomyliłem frytki.
To był Burger King, a powiedzieli, że jest premium, a premium co masz po swojej lewej to
Ale dobre są te frytki z premium.
Taki kurwa czarny. Patrz, to są te, to są
obierki.
Mhm.
yy, owierki jeszcze.
Mhm.
Z obierkami zrobili.
Dobra, no to podsumowując, trafiłem hat-tricka. Tutaj jak tu Roberto Lewandowski, nasz kochany. E, trafiłem hat-tricka. Tomek też trafił hat-tricka na burgerkach. Także gratuluję.
Znacie się.
Tak, frytki trafione tutaj przez Tomka, sto procent. U mnie nastąpiła pomyłka, zamiana niestety. I co mogę powiedzieć o smaku? Dla mnie no Mac standardowo jest dobry i wygrał Mac w smaku, ale zaskoczył mnie Max Premium Burger. Bardzo dobry był i dużo bogatszy niż te wersje z Burger Kinga i McDonalda. Jeśli chodzi o frytki, w mojej opinii są dojebane te fryteczki z Max Premium i już wiem, gdzie będę jadł frytki kupował.
Ale to wiesz, jakie są lepsze jeszcze w tym Max Premium? Tam są frytki z batata. Ja je uwielbiam.
Z batata są dobre, no.
Nie jadłem. A u ciebie?
No.
Co, co ocenisz o Ma- Max Premium? Bo nie jadłeś w ogóle.
Może być, chociaż dla mnie to są podobne smaki. Te. A ja, a ja lubię najbardziej Burger Kinga, więc ten.
Tak?
I patrz, że, patrz, że Burger King ma największe frytki.
Okej.
Tak, no właśnie się zdziwiłem, że nie poznałeś tych frytek.
Te są mniejsze dużo.
Takie się najbardziej wyróżniały z Burger Kinga.
Nie, nie kojarzyłem, dlatego powiedziałem na początku samym, że z frytkami nie będzie tak łatwo, bo ja się nie skupiam na takich szczegółach, nie?
No.
A, nie wiem, z Maka poznałem, no bo tyle już te, tego zjadałem, ale tutaj właśnie inne się wydawały i myślałem, że to Mac, ten Burger King, ale myliłem się.
A teraz zgadnijcie, który burger był najtańszy, a który najdroższy.
Najtańszy był Burger King według mnie. A ty jak stawiasz?
Nie pamiętam tych cen.
No,
No, zgad...
Ale, no ale Burger King, no też myślę, że, że Burger King.
oceniaj. Najtańszy.
No.
Okej. A najdroższy?
To ty pierwszy teraz, żebyś się mną nie inspirował tutaj.
Nie, McDonald's.
Ja stawiam Max Premium Burger.
Najtańszy cheeseburger jest w McDonaldzie.
O! Ile kosztuje?
To po ile?
cztery trzydzieści.
cztery trzydzieści?
O kurwa.
cztery trzydzieści.
Nie wierzę, a że tak tanio. Może jakaś promocja jest teraz.
No.
A y, pozostałe dwa są w identycznych cenach, czyli Burger King i, i Max Premium.
Po piątce?
Co powiedziałeś?
Po piątce? I dał równą sumę.
sześć dziewięćdziesiąt pięć.
Ja ostatnio brałem, pamiętam kilka dni temu nagrywaliśmy odcinek, który już jest na kanale. Zapraszamy serdecznie, zobaczcie, kto więcej zjadł burgerów i jaką ilość. Bardzo ciekawy odcinek. Płaciłem pięć złotych za burgera jednego.
Równą sumę dał.
Na samym początku zobacz, jak dodawałem na filmie, było pięć, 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 pięć.
No dziwne.
Dziwne, dziwne, bo tutaj mamy Paragon, sześć dziewięćdziesiąt pięć cheeseburger w Burger Kingu.
Albo po prostu nie wszedłeś w strefę dobrych cen, bo tam jest te twoje, twoje, a przy okienku.
Przy okienku zamawiałem. Dobra, tak na szybko z montażowni dodam, że McDonald's prawdopodobnie policzył nam zestaw two for you, cheeseburger i małe frytki. A jeśli chodzi o Burger Kinga, no to przy kiosku może jest ta strefa dobrych cen, co Piotrek wspomniał. Gdzieś tutaj Wam w poboku wkleję właściwe ceny, jakie mają na stronie wszystkie te sieci. Wracamy do odcinka. Jeszcze cenę frytek zgadujemy.
Frytki, kurde, nigdy nie, nie patrzyłem, ile kosztują frytki.
Ja stawiam, że najtańsze były w Burger Kingu, najdroższe w Max Premium, a pomiędzy Mac.
Ja stawiam, że McDonalda było najtańsze.
To tak, w McDonaldzie cztery sześćdziesiąt małe frytki, w Burger Kingu trzy złote małe frytki i w Premium dziewięć złotych prawie za małe
A potem Burger King. No. No.
Czyli zgadłem.
frytki. Tak, czyli ty dobrze wszystko zgadłeś.
No dobra, moi kochani, bardzo dziękujemy naszym patronom, gdzie oni się pojawiają, tu się pojawiają, także bardzo Wam dziękujemy, dzięki Wam powstał ten odcinek. Zapraszamy do kolejnych produkcji, obserwujcie nas, wpadajcie na Discorda, porozmawiajmy. Yo!
Na razie.